arhn.eu.
W poprzednim materiale przyjrzeliśmy się wstępnie tajemniczemu czarnemu PlayStation, stanowiącemu serce programu Net Yaroze. Diabeł tkwi natomiast w szczegółach i dziś, korzystając z okazji i dostępu do tego ekosystemu, odpowiem wam na często zadawane pytanie. Jak programowano gry na konsole w latach 80. i 90.? Aby przygotować się do odpowiedzi, spędziłem kilka dni na studiowanie zawiłości architektury PlayStation 1 i na własną rękę napisałem prostą aplikację testową. I to właśnie przez ten proces przeprowadzę was dziś w trochę luźniejszym niż zwykle materiale. Jedziemy! No więc wyobraźmy sobie, że jest rok 1997 i chcemy napisać własną grę na PlayStation. Dostajemy do ręki Net Yaroze i co dalej? No więc tak, potrzebujemy konsoli, tę już mamy. No i telewizora, żeby móc zobaczyć, co wyświetla PlayStation. Ale musimy też gdzieś zaprogramować tę grę, więc potrzebujemy również peceta z DOSem lub jeszcze lepiej Windowsem 3.11 albo 98. Do tego klawiatura i myszka, no i oczywiście monitor, żebyśmy mogli widzieć wstukiwany kod. Kontroler do PlayStation, bo jakoś musimy sterować. Teraz element najważniejszy. Są lata 90., więc nasz komputer ma prawdopodobnie igiełkowaty port szeregowy. W ten wpinamy dołączony do zestawu Net Yaroze specjalny przewód łączący konsolę z komputerem. To dzięki niemu oba urządzenia będą mogły się ze sobą komunikować i przesyłać dane. Ale to dopiero początek, bo zarówno konsola, jak i komputer muszą zostać przygotowane do pracy. Konsola nie wie, że chcemy ją programować, dlatego do napędu włożyć musimy boot disk, który odpali ją w trybie akceptującym kod, a do portu karty pamięci kartę dostępu weryfikującą, że jesteśmy autoryzowanym programistą. Po stronie PC-owej mamy drugi krążek. Instrukcja radzi, żeby po prostu skopiować całą jego zawartość na dysk twardy. Zawiera on kompilator, czyli program konwertujący napisany kod do formy zrozumiałej przez konsolę, zestaw narzędzi pomocnych przy pisaniu gry, a także kilka przykładowych aplikacji, by móc przetestować, czy zestaw działa prawidłowo, a nawet, co okazało się zbawienne, cyfrowa wersja podręczników z dokumentacją w formie PDF-ów. Wyszukiwanie w programie jest dużo wygodniejsze niż wertowanie stron. Oprogramowanie zawarte na płycie nie odpali się na żadnym współczesnym komputerze. Znaczek na etykietce, a w szczególności fragment AT Compatible, sugeruje, że w najlepszym wypadku celowano w urządzenia z przełomu lat 80. i 90. Wszystkie aplikacje wymagają do działania albo DOSa, albo 16-bitowej wersji systemu Windows, ale przy odrobinie wysiłku można sobie z tym poradzić. Dzisiejsze pecety nie mają zazwyczaj złącz szeregowych, ale to rozwiązuje prosta przejściówka USB. Potrzebne programy zaś uruchomić można z poziomu DOSBoxa czy wirtualnej maszyny z Windowsem 98.
Tu zaznaczę, że żeby napisać grę na PS1 w 2021 roku, nie trzeba w ogóle żadnego z tych narzędzi. Nie trzeba nawet Net Yaroze. Przez lata fani wypuścili wiele współczesnych programów, kompilatorów oraz SDK, a gry testować można prosto w emulatorach. Ale my chcemy poudawać, przynajmniej na razie, że nie istnieją, by móc pokazać, jak proces ten wyglądał mniej więcej przy wykorzystaniu narzędzi z połowy lat 90. A i wtedy czarne programowalne PlayStation nie jest obowiązkowe. Jak wspominałem w poprzednim materiale, nie jest ono pod żadnym względem wyjątkowe, oprócz tego, że odpalało specjalną płytkę. Zwykły szary Play z modchipem odpali ten sam krążek, który zresztą można skrakować, żeby nie wymagał też karty dostępu. Na dobrą sprawę jedynym wartościowym elementem devkitu jest przewód szeregowy komunikujący konsolę z komputerem. Wszystko inne to w zasadzie przekombinowane zabezpieczenie antypirackie. Co innego profesjonalne PlayStation debugowe czy przemysłowe devkity. Te faktycznie różniły się od modeli sklepowych, posiadały więcej RAMu przydatnego w fazie testów, posiadały zaawansowane opcje debugowania kodu, no i co przydatne przy weryfikowaniu gier, umożliwiały odpalanie własnoręcznie nagrywanych krążków. Ale wróćmy do sedna. Znów zakładamy, że chcemy pisać tak, jak przykazał pan Sony w połowie lat 90. z wykorzystaniem Net Yaroze. Nawet wtedy jednak mamy dwie opcje. Zamiast korzystać ze środowiska dostarczanego przez Sony, wykorzystać można było bardziej zaawansowane narzędzie. Firma Metrowerks oferowała alternatywne oprogramowanie w postaci popularnego w tamtych czasach pakietu Code Warrior, który można było kupić od producenta za 90 funtów. Nie było to konieczne, ale niektórzy programiści mogli skorzystać z wygody korzystania z zaawansowanego IDE i alternatywnego kompilatora. No i w sumie zanim zaczniemy pisać, parę słów o tym, jaka stała za Net Yaroze idea. Sony miało całkiem sprytny pomysł. Użytkownicy nie mogą wypalać swoich płyt, więc gry wrzucane były do RAMu przez złącze szeregowe. Problem w tym, że jest to złącze piekielnie wolne, więc trzeba było wymyślić coś, żeby zminimalizować ilość danych przefruwających po kablu. Więc większość szkieletu aplikacji, czyli biblioteki czy opcjonalnie dodatkowe grafiki i muzyka do wykorzystania w projektach, znajdowały się od razu na płycie, a programista ładował tylko do takiego kontenera swój własny brakujący kawałek kodu i pozostałe autorskie pliki. Dzięki temu prosta gra mogła zajmować tylko kilka kilobajtów pamięci, bo wszystkie zależności doczytywane były z krążka. Oczywiście istniały też nieoficjalne narzędzia do konwertowania projektów Net Yaroze do wykonywalnych plików odpalanych bezpośrednio przez zmodowaną konsolę czy emulatory.
No dobrze, chyba tyle teorii, możemy wreszcie przejść do pracy. Spędziwszy czas ze wszystkimi dołączonymi do zestawu podręcznikami, postanowiłem poczuć się jak pradawny pionier trójwymiaru i samodzielnie zakodować prostą grę przy wykorzystaniu prymitywnych narzędzi dostarczonych przez Sony. Cel to stworzyć prototyp nowego portu klasycznego gruniożercy, który powinien już być znany na pamięć wszystkim widzom tego kanału. Da mi to okazję pobawić się odrobinę grafiką 2D i 3D, czyli najważniejszymi cechami tej konsoli. Na dzień dobry zgrałem zawartość płyty na dysk i zgodnie z instrukcjami w podręczniku skonfigurowałem podstawowe elementy, takie jak port komunikacyjny dla przesyłu danych. Zainstalowałem instancję DOSBoxa, która przy starcie ustalała odpowiednie zmienne środowiskowe. Aby ułatwić podgląd tego, co dzieje się na konsoli, pozwoliłem sobie podłączyć ją do karty przechwytującej obraz, by móc wyświetlać go bezpośrednio na pulpicie, a co za tym idzie, na nagraniu. Potem przez półtorej godziny męczyłem się ze zmuszeniem wszystkich elementów do współpracy. A to nie chciał działać port komunikacyjny, a to DOSBox wywalał się w trakcie komunikacji, ale ostatecznie udało się rozwiązać wszystkie problemy i nawiązałem połączenie. Do komunikacji z Playką używa się dosowej aplikacji o nazwie SIOCONS. To terminal, z pomocą którego wysyłać można tekstowe komendy do PlayStation i otrzymywać od niego odpowiedzi. Oczywiście pierwszym krokiem było wykorzystanie go do odpalenia przykładowego programu zawartego na krążku, by upewnić się, że wszystko śmiga jak należy. Ostatecznie udało się i na ekranie konsoli pojawił się obiecujący napis Hello World. Przykładowy kod działa, ale pojawił się pewien niepokojący problem. Procedura odpalenia nawet tak prostego kodu trwa bardzo długo. Przykładowa aplikacja, która zajmowała po skompilowaniu zaledwie 22 KB pamięci, ładowała się na konsolę około 50 sekund. Wszystko z uwagi na piekielnie powolną prędkość kabla szeregowego, działającego w swoim domyślnym trybie w zaledwie 9600 baudach na sekundę, co w najlepszym wypadku może przenieść około 1200 bajtów, tu bliżej 800. Ale na razie niestrudzony i zachęcony postępem podmieniłem w kodzie tekst Hello World na arhn.eu i puściłem kompilator, by zbudować program z napisanego kodu. I tu czekał mnie drugi cios. Skompilowanie tego śmiesznie prostego kodu trwało tym razem 2 minuty. Potem kolejna minuta, żeby wrzucić zmodyfikowany kod na konsolę i jest! Nareszcie! Napis arhn.eu na ekranie prawdziwej konsoli PlayStation. Czy wspomniałem, że na Net Yaroze pisze się w czystym C? Bo w Net Yaroze pisze się w czystym C. Sony dostarcza do tego własną bibliotekę do obsługi najbardziej podstawowych elementów konsoli, takich jak odczytywanie danych z płyt CD, nasłuchiwanie przycisków kontrolera, odtwarzanie dźwięku, ustawianie trybów graficznych itp. itd. Biblioteka jest okrojoną, zmodyfikowaną wersją środowiska SciQ, które dostarczane było przemysłowym klientom Sony. Oznaczało to również, że programiści rozpoczynający swoją przygodę na czarnym PlayStation stosunkowo łatwo mogli potem przenieść się na system profesjonalny.
Ograniczenia dotyczyły głównie rzeczy tak prozaicznych jak debugowanie czy odtwarzanie wideo. W pierwszym przypadku programista ograniczony był głównie do wypluwania tekstu do konsoli siocons, w drugim biblioteka Yaroze nie zawierała kodeka wideo z oczywistej przyczyny braku możliwości odpalania wypalonych płytek. No ale dość dygresji. Miałem na ekranie nazwę swojego serwisu. Wiedziałem więc, że sprzęt działa jak należy. Teraz tylko trochę optymalizacji, by usprawnić proces i można brać się do roboty. Ale żeby upewnić się, że nie pominąłem niczego ważnego, dobrnąłem do końca przewodnika startowego dołączonego do konsoli, który zalecał skompilowanie i odpalenie jeszcze drugiego demka, co też uczyniłem i co również trwało zdecydowanie zbyt długo. Ale chciałem to zrobić, bo od tego momentu byłem zdany sam na siebie. Net Yaroze nie było sprzedawane z żadnym samouczkiem. Sony liczyło, że programiści poradzą sobie sami, a w razie czego skorzystają z internetowego portalu dla innych użytkowników Yaroze. Ale w 2021 portal już nie istnieje, informacje są praktycznie niedostępne, więc wszystko wykombinować musiałem sam w oparciu o zarchiwizowane i słabo udokumentowane przykładowe fragmenty kodu z oficjalnej strony www oraz o grube tomiszcze z opisem wszystkich funkcji konsoli. Pierwsze, z czym musiałem sobie poradzić, to ten diabelny czas ładowania. Na szczęście w przewodniku znalazłem informację, że domyślną prędkość transferu można podkręcić z 9600 baudów do zawrotnego 115 200 baudów. To aż dwunastokrotnie więcej. Domyślnie opcja ta jest wyłączona, bo ówczesne komputery niekoniecznie były w stanie nadążyć, ale myślę, że mój i9 9900K da sobie radę z przesłaniem koszmarnej liczby 10 KB na sekundę po kablu. PlayStation nie ma wbudowanej pamięci, więc wartość tę trzeba ustawiać ręcznie przy każdym odpaleniu konsoli, chyba że mamy kartę pamięci w drugim gnieździe. Wtedy siocons pozwoli nam zapisać tę wartość, by automatycznie wczytywała się przy starcie konsoli na konsoli. W sumie chyba warto wspomnieć, że ten ceglasty ekran to konsola programistyczna Net Yaroze. Wyświetla podstawowe informacje na telewizorze programisty, stan karty pamięci i karty dostępu, aktualną prędkość transferu i podczas ładowania programu aktualizowany co parę sekund postęp wczytywania danych. Szczerze mówiąc, mało to przydatne, bo te same informacje, a nawet więcej, pojawiają się w terminalu na komputerze. Kolejna przeszkoda pojawiła się, gdy zacząłem pisać własną grę. Na start przygotowałem grafikę Grunia, by zapoznać się z tym, jak PlayStation obsługuje rastry 2D, a robi to bardzo interesująco. Formatem graficznym PlayStation jest TIM. Kolejna niespodzianka, narzędzie Sony do przerabiania bitmap wymagało 16-bitowego Windowsa, więc na kolanie postawiłem wirtualną maszynę. Format TIM ma kilka ciekawych cech. Po pierwsze, każdy idealnie czarny piksel traktowany jest jako przezroczysty.
Istnieją też alternatywne tryby grafiki z przejrzystościami, ale nie komplikujmy. Po drugie, PlayStation natywnie obsługuje grafiki 16-bitowe. Skonwertowanie do formatu Team grafiki 8 bądź 4-bitowej działa inaczej i rozbija obrazek na dwa elementy: informacje o pikselach i paletę kolorów nazywaną CLAT. Choć natywne używanie 16-bitowych grafik może wydawać się kuszące, to odradzam z uwagi na olbrzymi rozmiar takich plików. Grafika 8-bitowa będzie kilkukrotnie mniejsza od 16-bitowego odpowiednika, a biorąc pod uwagę prędkość łącza i małą ilość RAMu, każdy bajt jest na wagę złota. Równie ciekawie obsługuje grafikę samo Net Yaroze. Zasoby nie są częścią wygenerowanego pliku wykonywalnego i należy załadować je ręcznie do pamięci RAM konsoli. Każdy z osobna, podając adres, pod jakim umieścić chcemy każdą grafikę, dźwięk czy model 3D. Sami pilnować musimy ich rozmiarów i wyliczyć sobie, gdzie je umieścimy, by jeden nie nadpisał drugiego. Potem w kodzie gry odwołujemy się do tych adresów, by przenieść umieszczone w pamięci dane prosto do VRAMu, czyli pamięci wideo. Moja pierwsza przygoda z tworzeniem własnych plików Team dawała mieszane rezultaty. Dołączona do devkitu przeglądarka Teamów działała bez zarzutu. Na ekranie PlayStation wyświetlał się grunio, którego mogłem dowolnie przesuwać i skalować, ale wrzucenie tej samej grafiki do przykładowego skryptu Sony generowało jedynie pusty ekran. Studiowałem archiwa strony Net Yaroze w poszukiwaniu rozwiązania, ale bezskutecznie. Moja grafika działała w edytorze, ale nie działała we własnym kodzie i pewnie tu skończyłaby się moja przygoda z programowaniem PS1, gdybym nie trafił na trop. Moja płyta z oprogramowaniem od Sony datowana była na 1997. Kopia strony, którą śledziłem, pochodziła z 2001 roku i dotyczyła dużo nowszej wersji edytora grafik pod tą samą nazwą. I to dlatego nic się nie zgadzało. Po intensywnych poszukiwaniach odnalazłem nową wersję Team Tool i dopiero wtedy wszystko, co do tej pory czytałem, nabrało sensu i zdradziło jeszcze jedną ciekawą cechę systemu graficznego PlayStation 1. Pamięć wideo konsoli nie jest zorganizowana jako szereg rosnących adresów, tak jak RAM, a dwuwymiarowy układ współrzędnych opisywanych przez oś X i Y. Reprezentację bufora widzicie właśnie na ekranie. Obszar zielony to aktualnie wyświetlona na ekranie klatka obrazu, brązowy to klatka, która zostanie wyświetlona jako następna, a wszystko, co pozostaje, to dostępna dla użytkownika przestrzeń na przechowywanie grafik. Warto pamiętać, że zmiana rozdzielczości gry zmienia również przestrzeń, jaką zajmuje zielony i brązowy obszar rysowanych właśnie klatek.
Mój Grunio nie wyświetlał się w aplikacji, bo stara wersja programu umieszczała go w pamięci wideo w koordynatach 00, czyli na obszarze widocznego obrazu na telewizorze, gdzie natychmiast nadpisywana była przez to, co miało się na ekranie wyświetlić. Graficzny plik TIM zawiera oprócz danych o pikselach i palecie również koordynaty X i Y grafiki w pamięci. Wystarczyło tylko przesunąć Grunia poza obszar rysowanego ekranu, by przestał być nadpisywany w momencie startu aplikacji. Uff. Potem proces jest już z grubsza prosty. PlayStation wspiera sprzętowo sprite'y. Wystarczy podać ich wymiary w pikselach, pozycję X i Y, w której ma być wyświetlony na ekranie oraz koordynaty grafiki w pamięci. O kolejności, w jakiej rysowane są obiekty, decyduje tak zwana tablica kolejności świata. Teraz kod łapie naszego grunia z pamięci graficznej, rysuje go w odpowiednim miejscu obszaru odpowiedzialnego za następną klatkę, po czym gotowy obraz kopiowany jest do obszaru wyświetlanego. Easy peasy. No, mniej więcej. Musiałem jeszcze trochę pokombinować ze słabo udokumentowanym sposobem rozpoznawania bitowości, jest takie słowo, i odczytywania palet, by świniak ładował się tak jak powinien, ale ostatecznie rozgryzłem i ten problem. I niestety przez najbliższy tydzień mogłem zrobić wyłącznie tyle, bo czy wspomniałem, że pierwsze modele PlayStation 1 były piekielnie awaryjne? Mój Net Yaroze wytrzymał około 12 godzin, nim wysiadł w nim laser. Nie jest to szczególnie zaskakujące, 25-letnia konsola z awaryjnej partii aż prosiła się o taki obrót wydarzeń, ale bez lasera do odczytywania środowiska programistycznego nie ma programowania, więc siłą rzeczy na kilka dni przygoda z kodowaniem skończyła się. Gdyby nie COVID i lockdown w Szkocji, wróciłbym do akcji w dobę, a tak skazany byłem na kupno nowego lasera na eBayu i łaskę kurierów. Ci ostatni dostarczają paczki najwyraźniej na pstrym koniu, bo niemal tydzień później śledzenie wciąż tkwiło na odebrane od nadawcy, więc w akcie desperacji przejechałem się do naszego zamkniętego studia, by znaleźć dawcę. Wybrałem moje najlepiej działające PS1, bo ten model ma naprawdę solidny laser i na szczęście, jeśli się nie mylę, wszystkie modele laserów są ze sobą kompatybilne, mogą wymagać jedynie przedłużacza do jednej z taśm, więc z wymianą nie powinno być żadnego problemu. I faktycznie nie było, choć pękło mi serce w momencie, w którym zmuszony byłem przebić wkrętakiem plombę gwarancyjną. Sama konsola skonstruowana jest w bardzo przyjazny naprawom sposób. Wymiana lasera jest bajecznie prosta. Odkręcamy śrubki, otwieramy obudowę, zdejmujemy napęd ze stojaczka i odpinamy dwie łączące go z płytą główną taśmy. W przypadku Net Yaroze warto też odkręcić i zdjąć czarną obudowę mechanizmu. Potem proces powtarzamy z PS1 i zamieniamy napędy miejscami, podmieniając przy tym szarą obudowę na czarną i tyle. Wyszedłem z założenia, że PS1 jest dawcą tymczasowym i gdy kurier dostarczy nareszcie kupny mechanizm z eBaya, zreanimuje również jego, więc żadna z konsol nie ucierpi.
Ostatecznie operacja się udała, pacjent wyjątkowo nie zmarł, a konsola działa jak gdyby nigdy nic, ba nawet lepiej, bo mechanizm PS1 jest wydajniejszy i generuje sporo mniej hałasu. Cudnie. Teraz, gdy mogłem wrócić do pracy, było już z górki. Gdy zrozumiałem w pełni obsługę sprite'ów 2D, zakodowanie prostej wersji gruniożercy było banalne. Wybaczcie prymitywną grafikę. To nie z braku mocy konsoli, a wygody. Każda jedna grafika wydłuża czas ładowania gry do pamięci o kilka sekund, a w przypadku dużych obrazków o kilkadziesiąt. Zrobiłem na przykład ekran tytułowy, ale szybko mi się odechciało z niego korzystać, gdy zwiększał czas ładowania o dodatkową minutę za każdym razem, gdy chciałem zobaczyć nawet najmniejszą zmianę w kodzie. Z tego samego powodu zdecydowałem się nie umieszczać w grze dźwięku. To tylko prototyp. Gdy miałem już podstawę 2D, zdecydowałem się przenieść swoją uwagę na możliwości 3D urządzenia. PlayStation żyło trójwymiarem i byłoby nie fair nie zaprogramować jakiegoś trójwymiarowego elementu, choć miałem pełną świadomość, że zwyczajnie nie mam czasu na zaprogramowanie pełnej trójwymiarowej gry. Obsługa 3D na PlayStation jest w sumie całkiem współczesna. Model 3D możemy wykonać właściwie w dowolnym programie, który obsługuje eksportowanie do formatu DXF. Ja wykorzystałem w tym celu Blendera. Trzeba tylko pamiętać, by nasze modele były proste geometrycznie, by PlayStation miało w ogóle szansę je wyświetlić. Plik DXF konwertujemy narzędziami od Sony do przejściowego formatu RSD. Ten analizuje geometrię i zapisuje ją jako zbiór koordynatów dla każdego trójkąta. Teraz, najlepiej za pomocą narzędzia społecznościowego, nasz model oteksturować. System tekstur PS1 jest bardzo ciekawy. Charakterystyczne gradienty na obiektach to jego rozpoznawalna cecha. Do każdego trójkąta obiektu przypisać możemy jeden z trzech głównych typów tekstury. Jednolity kolor, cieniowanie Gouroda oraz nałożenie na obiekt grafiki Team. Opcja pierwsza i trzecia są chyba zrozumiałe, ale to cieniowanie Gouroda nierozerwalnie kojarzy mi się z PS1. W tym trybie wybieramy kolor dla każdego wierzchołka trójkąta i procesor graficzny rysuje płynne przejście między barwami. W ten sposób wycieniowałem nosek Didy. Niestety narzędzia te nie są idealne i z jakiegoś powodu za każdym razem, gdy chciałem pokolorować kuperek świniaka na brązowo, program odmawiał zapisu pliku, więc ostatecznie Dida Pankawia został z niehistorycznie poprawnym białym zadem. Modele 3D zapisane ostatecznie w końcowym formacie TMD ładują się do pamięci tak samo jak pozostałe pliki, wczytując bezpośrednio do wybranego obszaru RAMu. I tym razem, ku mojemu zaskoczeniu, wszystko działało bez zarzutu. Dida załadowała się do przykładowego skryptu Sony, choć była maleńka jak mróweczka, bo z braku doświadczenia w korzystaniu z zabawek Japończyków nie zeskalowałem jej do odpowiednich wymiarów podczas konwersji. Choć to oczywiście łatwo naprawić, po prostu skalując ją wewnątrz programu. W międzyczasie poddałem się również i przestałem używać archaicznego dosowego kompilatora, który potrzebował na tym etapie nawet parunastu minut, by skompilować prostą grę z pomocą DOSBoxa.
Zamiast tego odpaliłem współczesną instancję Ubuntu na Windowsowym podsystemie, znalazłem w internecie, choć nie było to łatwe, współczesną alternatywę dla kompilatora Net Yaroze o nazwie Mipsel ECOF Toolchain, co skróciło czas tworzenia buildów z minut do ułamka sekundy. Pokłony dla wszystkich, którzy znosili niemożebnie długie czasy kompilacji na początku lat 90. Ja bym dziś nie dał rady. No dobrze, skoro wszystkie elementy były już na swoim miejscu, najwyższy czas było je połączyć w jedną całość. Doprogramowałem brakujące elementy gameplayu, pietruszkę jako alternatywne warzywko oraz Didę, która zbierałaby ją w miejscu grunia. Po drodze oczywiście napotkałem też kilka mniejszych problemów do rozwiązania. Mogłem tu również skorzystać z natywnego wsparcia dla sprite'ów konsoli. Przy zmianie bohatera z grunia na dzidzie nie musiałem podmieniać obiektu na ekranie, wystarczyło tylko zmieniać w locie koordynaty umieszczanej w buforze grafiki, wczytywanej co klatkę do sprite'a i kopiowanej na ekran. Zespolenie ze sobą projektu 2D i 3D przyniosło kilka konfliktów kodu, które posprzątałem, usuwając duplikaty funkcji i konflikty pamięci, co doprowadziło do ostatniego efektu ubocznego. Moje przepięknie zaprogramowane intro, czyli obracająca się na ekranie tytułowym Dida, działała idealnie i prawidłowo, ale przejście do gameplayu przesuwało pole gry w prawy dolny róg i nie miałem pojęcia dlaczego, dopóki nie przyszło olśnienie. Koordynaty. W dwuwymiarowej przestrzeni punkt 00 to lewy górny róg ekranu, w trójwymiarowej natomiast 000 to środek aktywnego widoku. Musiałem więc przesunąć pole gry o połowę szerokości i wysokości ekranu, by wróciło na swoje prawidłowe miejsce. Moja pierwsza gra na PlayStation 1 była gotowa! Wiem, to nic wielkiego, ale tylko tyle czasu miałem między wszystkimi innymi projektami, a i tak uważam, że poszło mi wyjątkowo dobrze, biorąc pod uwagę, że od kompletnego zera wiedzy na temat programowania dla PlayStation 1 do działającego na konsoli dema technologicznego z elementami 2D i 3D minęło ledwie 7 dni eksperymentowania. I to przy słabo opisanych zasobach sieciowych. Pomijam oczywiście niefortunną przerwę pośrodku. Na zakończenie zrobiłem jeszcze jedną rzecz. Skorzystałem z darmowego narzędzia, by skonwertować grę z formatu net yaroze do zwykłego pliku wykonywalnego PS1. Dzięki temu każde z Was powinno móc spróbować prototypu gruniożercy w dowolnym popularnym emulatorze PS1 obsługującym format EXE. Kto wie, może kiedyś go nawet skończę, poprawiając bugi, dodając więcej grafik, obsługę kart pamięci czy dźwięki i muzykę. Skonwertowanie gotowej gry rozwiązuje problem długiego ładowania, bo w emulatorze czy nawet z płyty nie jest się zależnym od ślamazarnego przewodu seryjnego.
Na razie to jednak tyle w kwestii programowania dla PlayStation 1. To było bardzo interesujące doświadczenie, a możliwość pobawienia się gadżetem tak rzadkim jak czarna playka stanowiło nagrodę samą w sobie. Mam również nadzieję, że pomogło wam to nakreślić mniej więcej wizerunek tego, jak programowało się konsolowe gry w latach 90., a jeśli nie, to że i tak było ciekawie. Link do pobrania mojego koślawego prototypu gruniożercy na PS1 znajdziecie w opisie tego materiału. I jeszcze jedna rada, jeśli zdecydujecie się napisać własną grę na PlayStation, nie róbcie tego co ja i nie używajcie 25-letnich aplikacji. Dużo łatwiejsze i bardziej wydajne współczesne narzędzia społeczności PlayStation znaleźć można w internecie i oszczędzić sobie tym sporo zachodu. To, co robiłem tutaj, to była głównie sztuka dla sztuki. W przyszłości chciałbym nadal móc pokazywać wam tego typu kurioza, więc jeśli jest to coś, co interesuje was tak mocno jak mnie, rozważcie proszę wsparcie naszego serwisu na Patronite. Wszystkie zebrane tak środki inwestujemy bezpośrednio w produkcję kolejnych materiałów. A na razie do usłyszenia.